Cześć, siemaneczko ludziska, ja jestem Emi, a to już kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku będę czytać pięć najcięższych polskich łamańców językowych, więc jeżeli taki film wam się spodoba, to koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję, klikając ten czerwony przycisk, tylko że oczywiście tam na dole. Po więcej filmów na tym kanale. Więc mam nadzieję, że łapeczka w górę i subskrypcja już jest zostawiona, również zapraszam na mojego Instagrama i cóż. Możecie również napisać w komentarzu, ile jest u was obecnie stopni, skąd jesteście i tak dalej, jak sobie radzicie z takimi upałami, a kilka komentarzy przypnę w następnym odcinku, więc mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodoba. I cóż, bez zbędnego gadania zapraszam was do dzisiejszego odcinka. Więc wybrałam pięć najcięższych polskich oczywiście łamańców językowych, przynajmniej według mnie, które są takie właśnie najcięższe, które z nimi mogę mieć mały problem, więc nie ma co gadać i zaczynajmy. Więc pierwszy, myślę, że dosyć znany przez każdego, lecimy. Chrząszcz brzmi w trzcinie, w Szczebrzeszynie, w szczękach chrząszcza trzeszczy miąższ, trzeszczy pawka, czka w Szczecinie, chrząszcza szczudłem przechrzcił wąż. Strząsła skrzydła z dżudżu, a trzmiel wypuszczy tuż przy pszczynie, straszny strzyma szum. Nie wiem, czy to dobrze przeczytałam, mam nadzieję, że tak. No cóż, myślę, że nawet nie poszło mi najgorzej, więc chyba lecimy do kolejnego. Oj, z tym będzie na pewno taki problem, że będę to chyba czytać kilka razy, ale dobra, lecimy. Rozrewolwerowany rewolwerowiec roze, roz, rozre... <laughs> Jeszcze raz. Rozre... Rozre... Rozrewor... Rozrewolwerowany... Nieźle! Rozrewolwerowany rewolwerowiec z rozer... z rozrewolwerowanym rewolwerowcem, nie, rewolwerem, rozrewolwero... Co? To jest mega ciężkie. Pawka czka w Szczecinie, chrząszcza szczudłem przechrzcił wąż. Strząsła skrzydła z dżudżu, aż rozrewolweryzował rewolwer, rozrewolwero... z re... rozrewolwy... rozrewolweryzowanego rewolwerowca. Było mega ciężko i to chyba było najcięższe z tych dzisiejszych, z tych dzisiejszych wszystkich tutaj łamańców językowych i nie ukrywam, że to było mega ciężkie. My indywidualiści, wy indy, wy indywiz, wy indywizu, jak? My indywidualiści, wyindywidualizowaliśmy się z rozentuzjazmowanego, Rozentuzjazmowanego, rozer, rozrewolweryzowanym rewolwerem, roz, rozrewolwero, rozrewolweryzował. Okej, początek był straszny, końcówka chyba trochę lepsza, ale szczerze nie znałam tego, ale chyba już będę to znała. W gąszczu szczawiu we wrzeszczu, klaszczą kleszcze na deszczu, szepce szczygieł w szczelinie, szczeka szczeniak w szuszczynie, piszczy pszczoła pod pszczyną, świ, świszcze świerszcz pod leszczyną, a trzy pliski i li, liszka taszczą płaszcze w szpil... Sz, szpliszkach. Szpliszkach? Co to jest? Chyba jakieś miasto czy miejscowość, cokolwiek. Dobra, nie, ja tego nie będę komentować, sami to skomentujcie oczywiście w komentarzach, a my lecimy dalej. Gdy pomoże nie pomoże, to pomoże morze morze, a gdy morze nie pomoże, to pomoże morze las. Jak pomoże nie pomoże, to pomoże morze morze, a jak morze nie pomoże, to pomoże morze Gdańsk. Pojedziemy na Pomorze, jak pomoże nie pomoże, to pomoże morze morze. Jak, mo, jak morze nie pomoże, to pomoże morze Hel. I nie wiem, czy z morze, jako że może coś zrobimy, czy jako morze, jako wiecie, woda i tak dalej nad plażą. Inaczej się wymawia, czy po prostu to się czyta tak samo, bo nie wiem, jakoś to mega było łatwe. W każdym razie ciągle było tak naprawdę słychać morze, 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 pomoże, morze, morze, więc nie było mega ciężkie, no chyba że jest jakaś inna zasada wymowy tych dwóch słów. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, wbijajcie na ostatni film. Ja byłam Emi, cóż, trzymajcie się i cześć!